Z nami w studiu profesor Przemysław Czarnek, były minister edukacji, dziś szeregowy poseł Prawa i Sprawiedliwości, choć jak huczy pół Warszawy, być może przyszły kandydat tej partii w wyborach prezydenckich. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
Panie pośle, czy skandowanie przez was wczoraj na stojąco, niektórzy nawet w czapeczkach Trumpa na głowach, nazwiska prezydenta U S A nie było jakimś kompletnym nieporozumieniem w Sejmie?
Nie sądzę, to są emocje, które towarzyszyły posłom pewnie po poranku, dość ciekawym, interesującym dla całego świata. No, być może można było sobie tego oszczędzić, ale nie ma to większego znaczenia.
No bo czytam wypowiedzi, Anna Maria Żukowska z Lewicy pisze tak: PiS tak dba o suwerenność Polski, że widzi nas jak kolonię U S A, a były prezydent Bronisław Komorowski poszedł dalej, mówiąc, że pokazaliście kompleksy i tu cytat, kundlizm.
Pozostawię to z moim milczeniem na ustach, nie będę komentował przez szacunek dla byłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Ale czy to nie jest problem, że partia, która tak dużo mówi o suwerenności, klaszcze drugiemu? Bo wyobrażam sobie scenariusz, w którym są wybory w Niemczech, wygrywa C D U i Platforma krzyczy Angela Merkel, Angela Merkel. Przecież by pan rwał tu szaty z oburzenia.
No nie, panie redaktorze. Umówmy się, że Niemcy to nie Stany Zjednoczone na szczęście. Stany Zjednoczone mają ogromne znaczenie dla całego świata i dzisiaj zwycięstwo Donalda Trumpa i konserwatyzmu w Stanach Zjednoczonych ma ogromne znaczenie dla, dla Polski. Dużo większe niż Scholz czy Merkel w, w, w Niemczech, więc tutaj nie ma porównania. Natomiast no, być może ma pan rację, być może rację mają ci komentatorzy, którzy mówią, że można sobie było tego oszczędzić, ale nie ma to większego znaczenia.
Panie profesorze, czy naprawdę jest tak, jak pan powiedział wczoraj w Pabianicach, że wynik wyborów z U S A to początek końca obecnej władzy w Polsce, że jest takie przełożenie? Jak pan to widzi?
Jest, widzę to po ludziach, jest nieprawdopodobny entuzjazm. Wie pan, no, jeżeli w Pabianicach, umówmy się, no nie jest to jakiś ośrodek prawicy w, w Polsce, przychodzi około czterystu osób, trzystu pięćdziesięciu na spotkanie w, w zwykły dzień wieczorem i nie mieszczą się w sali, dlatego że nie można było wynająć sali w Bychlewie, bo nas stamtąd wygoniono. Władze z, skojarzone z koalicją trzynastego grudnia nie chciały naszego spotkania. No to widać, że jest jakiś powiew takiej mocy w wyborcach, którzy chcą się po prostu angażować. Tak, to jest początek końca tej władzy również w Polsce.
Ale co ma, z całym szacunkiem, czy to nie jest trochę chcieństwo, myślenie życzeniowe? Co ma głos farmera z hrabstwa w Michigan do sytuacji w Polsce Anno Domini dwa tysiące dwudziestego czwartego?
Otóż ma bardzo wiele. W Polsce większość społeczeństwa jest naprawdę konserwatyw, konserwatywna, to znaczy jest wolnościowa, wolnorynkowa, ale też osadzona na swojej tradycji i na swoich wartościach, na chrześcijaństwie. Tylko muszą to zrozumieć. Zrozumieli to wczoraj, wczoraj rano Polacy. Skoro w Stanach Zjednoczonych przy takim naporze ideologii, rozmaitych ideologii lewicowych, lewackich, Amerykanie no, w, w dużej części poparli właśnie Donalda Trumpa, który, umówmy się, umówmy się, nie jest niekontrowersyjny, to w Polsce może być dokładnie tak samo. Polska jest konserwatywna, tylko musi to zrozumieć. Myślę, że od wczorajszego poranka to rozumie. Widzę to po spotkaniach, choćby wczoraj w Pabianicach.
To jeszcze jedno zdanie, zanim o sprawy wewnętrzne. Nie obawia się pan tego, że wybór Trumpa będzie oznaczał jednak zatrzymanie wsparcia dla Ukrainy, że będzie oznaczał jakie, jakie w jakimś wymiarze wzmocnienie jednak Rosji, jej, jej agresywnych zamiarów?
To jest kompletne nieporozumienie, jeśli się słucha dokładnie Donalda Trumpa. Zresztą komentowałem to także w studiu Polsatu jakiś czas temu, kiedy Donald Trump wzywał, i to tak bardzo mocno, kraje natowskie do inwestowania w, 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 w obronę narodową, w, w zbrojenia. Donald Trump jest gwarantem tego, że NATO będzie mocniejsze niż jest dzisiaj. Donald Trump jest gwarantem tego, że NATO będzie mocniejsze w stosunku do Rosji niż dzisiaj. No to w jaki sposób jest prorosyjski? No i ja oczywiście mam ogromną nadzieję, że ta jego zapowiedź zakończenia wojny w ciągu dwudziestu czterech godzin, ja to rozumiem jako zawieszenie broni. Przecież nie spodziewam się, żeby w ciągu dwudziestu czterech godzin można było dojść do porozumienia co do warunków pokoju yy, i traktatu pokojowego. Pewnie to będzie trwało jeszcze latami. Ale dla mnie najważniejsze jest to, myślę, że dla przeciętnego Ukraińca również, żeby działania wojenne na Ukrainie się zakończyły. Dopóki
Nawet jeśli to oznaczałoby ustępstwa terytorialne, no bo wie pan, co dzisiaj jest na stole, albo, albo.
To jest, to jest, to jest, to jest później, znaczy to jest czas na to, żeby później ci, którzy będą siadali do stołu i negocjowali warunki pokoju, wynegocjowali jak najlepsze warunki dla Ukrainy. Ale dzisiaj każdy Ukrainiec panu powie, że w każdej godzinie giną niewinni Ukraińcy i każda godzina trwania wojny na Ukrainie to jest każda godzina straty dla państwa ukraińskiego. Państwo ukraińskie nigdy się nie rozwinie, jeśli będą tam spadały bomby. I jeśli Trump jest w stanie doprowadzić do szybkiego zawieszenia broni i zakończenia działań wojennych na Ukrainie, to to jest szczęście dla Ukrainy, dla Polski, dla Europy.
A nie oznaczałoby to czasu dla Rosjan, by się dozbroili, by za chwilę, jeśli nie za tydzień, dwa, to za rok, dwa ponowili swój atak?
Czytałem wywiad z, z jednym z generałów amerykańskich, który twierdzi, że nie doceniamy Rosji. Rosja jest naprawdę nadszarpnięta, ale tylko nadszarpnięta, nie musi się mocno dozbrajać. Wydaje się, że te, ta, ta silna pozycja Stanów Zjednoczonych na świecie, a dzisiaj będzie silniejsza niż była, jest dla nas wielką nadzieją, nie mówię gwarancją, bo my sami się musimy zbroić, my sami się musimy szykować do wojny, jeśli chcemy mieć pokój, jest wielką nadzieją na to, że nastąpi czas spokoju, względnego przynajmniej spokoju w tej części świata.
Panie profesorze, a jak przełożyć pana zdaniem to zwycięstwo Trumpa na grunt Prawa i Sprawiedliwości? Czytam w internecie od wczoraj solidny spór, ja mówiąc wprost, małą polityczną wojnę chyba między tymi, którzy mówią, e, zwycięstwo Trumpa to dowód, że trzeba iść ostro, radykalnie, nie kłaniać się centrum mitycznemu, którego nie ma, nie łasić się do mediów, to pani premier Beata Szydło napisała, ale drudzy, Paweł Jabłoński, Waldemar Buda, Marcin Ociepa, że chodzi właśnie o centrum, że Trump udowodnił, że trzeba mówić do wyborców centrum, do niezdecydowanych i że to jest klucz do wygranej w wyborach. Jak pan to czyta?
Nie ma wyborców centrum. Jest, są wyborcy niezdecydowani. To tak, jest jakaś duża grupa tych wyborców niezdecydowanych, ale to nie znaczy centrum światopoglądowe. Proszę zwrócić uwagę, że Trump, i tu mają wszyscy rację w tym sporze w mediach społecznościowych po naszej stronie. I Paweł Jabłoński, i Patryk Jaki, i pani premier Beata Szydło, i Waldemar Buda. Donald Trump absolutnie nie wycofywał się ze swoich poglądów, nie wycofywał się ze swoich tez światopoglądowych, ale przecież nie mówił językiem konfrontacyjnym. Na wielu wiecach mówił spokojnie o gospodarce i pytał Amerykanów, kiedy było ci lepiej? Dzisiaj? Kiedy wrzucasz tą y, y, kartę wyborczą do, do tej przysłowiowej urny, bo tam są różne sposoby głosowania, czy cztery lata temu? I powinniśmy robić dokładnie to samo. Gospodarka w Polsce rozwijała się, nauka się rozwijała, badania naukowe się rozwijały, komputery kwantowe miały być kupowane, teraz nie są. Wtedy, kiedy rządziliśmy, wielkie inwestycje infrastrukturalne i te ogromne, które miały Polskę rzeczywiście przyspieszyć w jej rozwoju tak, że wyprzedzalibyśmy nawet Niemcy w perspektywie kilkunastu lat co, co najwyżej. No, ale te lokalne również infrastrukturalne to były wówczas, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło. Tu musimy mówić to w ten sposób spokojnie do Polaków.
A czy to nie jest trochę...
Kiedy ci, kiedy ci Polakom było lepiej? Teraz czy wtedy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość?
A czy to nie jest trochę godzenie wody z ogniem, to znaczy e, ognia tego publicystycznego, tego światopoglądowego, wypowiedzi, nie wiem, o gender w szkołach z tym, e, z tą wodą, czyli z tym mówieniem tak merytorycznie, gospodarczo, prorozwojowo i tak dalej.
Nie, dlatego, że mówimy prawdę. No prawda jest taka, panie redaktorze, że y, y, zwykłe wioski również pod Pabianicami, gdzie wczoraj byłem do późnych godzin, y, jak na przykład mój Goszczanów w powiecie sieradzkim, rozwijały się wówczas, kiedy samorządowcy mieli dostęp do ogromnych pieniędzy rządowych inwestowanych w rozwój infrastrukturalny, bo Polska to jest państwo, w którym żyją ludzie, którzy aspirują do tego, żeby rzeczywiście być siłą wielką nie tylko w Europie i na świecie.
No i po reformie ministra Domańskiego samorządom będzie lepiej, będzie więcej pieniędzy w budżetach.
No nie, no, no, to, no, to, panu, no to panu pokażę. Na, na przykładzie Chełma. Chełm dostał nominalnie dwadzieścia dwa miliony więcej, przy czym już z tej jednorazowej y, zrzutki, która każdego roku jest, miał od nas trzydzieści trzy miliony w zeszłym roku, a teraz ma jedenaście. To tylko na tym jednym stracił dwadzieścia dwa miliony, czyli jest na zero.
Ale może Chełm był wyjątkiem, bo tam jest wasz prezydent.
Nie, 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 nie. No i Chełm, tak jak wszyscy inni, nie ma dzisiaj żadnego dostępu do jakichkolwiek pieniędzy na reformy infrastrukturalne, a przez ostatnie pięć lat, kiedy myśmy rządzili, do Chełma trafiło z budżetu państwa ponad dziewięćset milionów, prawie miliard złotych na wielkie, na wielkie reformy infrastrukturalne, na inwestycje infrastrukturalne. Proszę pojechać do Chełma i zobaczyć, jak on wygląda. Dzisiaj tego nie będzie. Nikt z samorządów, żaden samorządowiec nie ma dostępu dzisiaj do tych środków finansowych, które były jeszcze za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Więc Polaku, kiedy ci się żyło lepiej? Pytamy za Trumpem.
E, chciałby pan być polskim Trumpem? Bo widzi pan pewnie te artykuły w mediach, publicyści się prze, przekrzykują czy licytują w tych określeniach. Czuje się pan polskim Trumpem?
Zobaczcie państwo, jak się nawet ubrałem. Mam czerwony krawat, prawda, na białej koszuli i czarną marynarkę.
Donald Trump w wersji polskiej.
Tak się złożyło.
Nie, ale zupełnie poważnie. Czy, czy pan jest w stanie powiedzieć dzisiaj, tak jak Rafał Trzaskowski ostatnio w Aleksandrowie Łódzkim, tak, jestem gotów startować w wyborach i nie odpuszczę?
Tak, jestem gotów wspierać każdego kandydata Prawa i Sprawiedliwości w wyborach. Robię to bardzo intensywnie Od dwóch dni Bielsko-Biała, czterysta pięćdziesiąt osób, Pabianice, ludzie nie mieścili się w sali. Będę robił to w kolejnych dniach aż do maja, po to, żeby kandydat prawicy wygrał, bo jest to warunek utrzymania w Polsce wolności i demokracji.
No, ale w tej logice, panie pośle, te spotkania są czytane jako już tak naprawdę początek kampanii.
Ale to nie jest nowość, jak państwo mnie znacie, to przecież wiecie, że ja jeżdżę po Polsce nie od dzisiaj. Mam spotkania bardzo liczne w, w wielu miejscach, a dzisiaj się cieszę, że na te spotkania przychodzi ze trzy razy więcej osób niż, niż wcześniej.
No ale nie wmówi pan, panie pośle, ani mnie, ani naszym widzom, że te spotkania pana Szymona Hołowni w Sokołowie Podlaskim ostatnio, Rafała Trzaskowskiego dzisiaj u pana w Lublinie będzie, że to jest wszystko tak tylko trochę niechcący przy okazji, że wyborów prezydenckich w tle to w zasadzie nie.
No nie, no wybory są, dlatego ja mówiłem. To jest prekampania, w której ja już uczestniczę na rzecz każdego kandydata Prawa i Sprawiedliwości, którego wybierze kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości już za kilka dni.
Ale usłyszę od pana, jestem gotów startować, jeśli prezes poprosi?
Usłyszy pan, usłyszy pan dokładnie to, co mówię od lipca. Nie chciałbym, ale jeżeli rzeczywiście jest tak, że badania wykażą, że mam największe szanse wygrać, to w imię odpowiedzialności za państwo polskie i za wolność Polaków, tak.
Nie chcę, ale muszę.
Tak.
No ale jak, jak, jak to brzmi, panie pośle, że nie chcę być prezydentem, ale jeśli partia poprosi, to, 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 to...
To nie chodzi, to nie chodzi, że nie chcę być prezydentem, każdy chce być prezydentem. Tu chodzi o to, że mam pełną świadomość tego, że kampania wyborcza następnych kilku miesięcy to jest nieprawdopodobna charówka, ale też zaangażowanie nie tylko moje, ale całej rodziny. I to jest rzecz, która rzeczywiście no,
Rodzina pewnie zachwycona, że pan na takiej liście krótkiej kandydatów.
no, zachwycona czy nie zachwycona, zostawmy co myśli rodzina. Natomiast to na pewno jest obciążenie dla wszystkich i dlatego w tym sensie mówię, że ja się do tego nie garnę. Natomiast odpowiedzialność za państwo polskie i za wolność Polaków na przyszłość każe mi mówić, że jeżeli rzeczywiście by tak było, to oczywiście, że podejmę rękawice.
A co byłoby taką główną stawką tych wyborów?
Bezpieczeństwo.
Chciałem jeszcze zapytać o plotkę. Salon dwadzieścia cztery napisał wczoraj, że Michał Rachoń mógłby być kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. To jest kaczka dziennikarska, czy ktokolwiek o tym myśli w partii?
Jeśli Michał Rachoń będzie kandydował na prezydenta, to na niego zagłosuję. Ale chyba nie będzie kandydował.
Czyli to jest plotka?
Myślę, że tak.
Dobrze, chciałem jeszcze zapytać, panie pośle, z perspektywy już dzisiaj konkretnej budżetu. Co pan na to, co pan na zapowiedzi obcięcia przyszłorocznego budżetu dla takich instytucji jak Trybunał Konstytucyjny, jak Kancelaria Prezydenta, jak Instytut Pamięci Narodowej?
Konstytucyjny zamach stanu. To jest walka tej części sceny politycznej z polskością i z Polską. No przecież Trybunał Konstytucyjny, Instytut Pamięci Narodowej, Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej to są instytucje bardzo ważne dla funkcjonowania państwa polskiego. Jeśli chce się obcinać pieniądze tym instytucjom, to znaczy, że się walczy z jakąś częścią Polski. Kompletne szaleństwo tej władzy, wynikające również z faktu, że kompletnie nie radzą sobie z finansami. No, tak źle w budżecie nie było od dekad.
Ale czy pan widzi, jak pan patrzy na codzienną pracę Trybunału Konstytucyjnego, że tak to powinno działać, jak dzisiaj działa? Że Trybunał, który na pstryknięcie palcami reaguje i zamraża komisję śledczą, mówiąc, że ta niekonstytucyjna, ta niekonstytucyjna, No nie wygląda za, za poważnie.
No, panie redaktorze, chciałby pan powiedzieć, że Trybunał ma orzekać wbrew rzeczywistości prawu. Ja wczoraj byłem reprezentantem wnioskodawców w sprawie wniosku, który sam również przygotowywałem wraz z kolegami w sprawie Komisji Śledczej do spraw wyborów korespondencyjnych. Trybunał Konstytucyjny działał profesjonalnie, stuprocentowo. Studenci byli również na sali, publiczność i Trybunał orzekł dokładnie tak, jak powinien orzec. Uchwała o powołaniu.
Orzekł tak, jak o to poprosiliście jako posłowie PiS.
No ale mamy taką, takie prawo konstytucyjne. Grupa pięćdziesięciu posłów może złożyć wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. To jest konstytucyjne. Trybunał Konstytucyjny może na ten wniosek odpowiedzieć pozytywnie bądź negatywnie.
I jakimś cudem pani profesor Pawłowicz, która wczoraj była, była wasza posłanka, głosuje tak jak, znaczy głosuje, decyduje tak, jak wy chcieliście.
Odpowiedział, no nie cudem, no nie cudem, no nie cudem, tylko niech pan uwierzy, szanowny panie redaktorze i szanowni państwo, że argumenty prawnicze były absolutnie jednoznaczne i dlatego Trybunał orzekł tak, jak orzekł. Komisja Śledcza do spraw tak zwanych wyborów korespondencyjnych od początku swego istnienia była nielegalna.
Eee, a co pan na to, że te wyroki w ogóle nie są publikowane? Bo od marca nie są, że te decyzje tak naprawdę są dzisiaj wysadzane w powietrze, nie, nie są w porządku prawnym. Pan minister Berek mówił ostatnio, że tak naprawdę wypadałoby obciąć pieniądze na, na pensje dla sędziów Trybunału, tych, którzy nie są uznawani.
Niech pan Berek sobie obcina, co tam chce, natomiast yy, i najlepiej sobie. Na, na, natomiast to, że nie jest to publikowane i to z zamiarem niepublikowania w ogóle, to jest przestępstwo karne, które na pewno będzie rozliczane. Natomiast to ma mniejsze znaczenie. Zgodnie z konstytucją już samo wydanie orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który stwierdza, że konkretny przepis konkretnego aktu prawnego jest niezgodny z konstytucją, już ma swoje konsekwencje prawne i w związku z powyższym kończy tak zwane domniemanie konstytucyjności prawa.
A nie jest to trochę tak...
W związku z tym również ta komisja, która jeszcze nie zakończyła formalnie swojego działania, a które, w której miałem wątpliwy zaszczyt być czy uczestnikiem tych wszystkich wydarzeń, no nie przyjdę dlatego, że ta komisja nie istnieje w, w, w sensie konstytucyjnym.
Czyli pan już tam nie przyjdzie na posiedzenie tej komisji? Tylko, panie profesorze, czy zupełnie poważnie, czy tak to powinno wyglądać? Bo trochę to wygląda tak, jak macie coś niewygodnego, kierujecie to do Trybunału, gdzie wasza była posłanka decyduje, między innymi była wasza posłanka decyduje tak, jak tego chcecie. Wygląda to, jak kiedyś prezes Kaczyński chyba mówił, przestrzegając przed drugą stroną, czwarta izba Trybunału, która blokuje tak naprawdę Sejm.
Panie redaktorze, w Trybunale Konstytucyjnym od osiemdziesiątego szóstego roku, bo od wtedy, od, od tamtego roku działa Trybunał Konstytucyjny, byli różni posłowie różnych formacji, także Sojuszu Lewicy Demokratycznej i jakoś nikt na to nie zwracał uwagi. My nie kierujemy, co nam się nie podoba, my kierujemy do Trybunału to, co jest niezgodne z konstytucją i oczekujemy od Trybunału, żeby orzekał, że jak coś jest niezgodne z konstytucją, to orzeknie, że jest niezgodne z konstytucją. I tak Trybunał działa. Czy się, to, czy się panu Berkowi to podoba, czy się nie podoba, to ma absolutnie trzeciorzędne znaczenie.
Ostatnia sprawa, chciałem zapytać, wracam, wracam jeszcze do wyborów prezydenckich. Marcin Ociepa, zna pan pewnie człowieka, powiedział w, do rzeczy tak, że pan wbrew etykietom, jakie panu są przyklejane, umie prowadzić dialog, ale nie może pan zapominać o tym, że Polska to nie jest Lubelszczyzna, że trzeba trafiać nie tylko do najtwardszych. I co pan na to?
Ale ja pamiętam, że Polska to nie jest tylko Lubelszczyzna, tak jak pamiętam, że Polska to nie jest tylko Warszawa I nie tylko Opole, drogi mój przyjacielu.
No tak, ale to jest taka, to jest taka trochę myśl czy obawa, też prezes Kaczyński ją chyba trochę wyraził ostatnio, może nie wprost, że pan nie trafi do tych niezdecydowanych, że pan nie trafi do wyborców tego mitycznego centrum, że pan tylko zmobilizuje drugą ścianę.
No ale panie redaktorze, jak to panu powiedział, że jestem kandydatem na prezydenta?
No wszyscy, pół, pół, pół Polski o tym mówi.
Ale pół Polski nie wybiera, ale pół Polski nie wybiera kandydata na kandydata.
Pół waszego klubu tak mówi. Na kierownictwie był pan już prawie przegłosowany.
Kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości podejmie stosowną decyzję w ciągu następnych pewnie kilkunastu dni. Trochę cierpliwości. A ja będę pracował, a ja będę pracował na rzecz każdego kandydata prawicy.
Czyli jeszcze w tym miesiącu, tak? Kilkanaście dni, czyli jeszcze w listopadzie kandydat powinien być znany.
Myślę, że tak.
Przemysław Czarnek, na razie szeregowy poseł Prawa i Sprawiedliwości i były minister edukacji, był naszym gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję, kłaniam się państwu.